Cześć, ja mam na imię Rafał, to jest podręcznik blogera. W poprzednim filmie pokazałem Ci, w jaki sposób wylogować się z konta Google. Wylogowywanie z konta Gmail wygląda w ten sam sposób. Niestety Google nie daje nam bezpośredniej opcji wylogowania się, kiedy jesteśmy w mailu. Wchodzę teraz na maila. Tutaj w prawym górnym rogu nie ma niestety opcji, żeby wylogować się. Co należy zrobić? Pamiętaj również, że jeżeli jesteś zainteresowany blogowaniem, YouTube'em, social media, zarabianiem online, żeby subskrybować ten kanał. Ok, przejdźmy do rzeczy. Musisz wejść w ustawienia, zjeżdżamy na sam dół, użytkownicy i konta, Google. Nie klikam teraz w te dwie kropki tutaj, to jest synchronizuj teraz, klikam natomiast w mój adres e-mail. Teraz klikam w dwie kropki i daję usuń konto. Po usunięciu konta zostanę wylogowany z wszystkich aplikacji Google. Z Google'a, z Play Store'u i z Gmaila. Jeżeli ten film był dla Ciebie pomocny, to daj łapę w górę i subskrybuj kanał. Dzięki.